Baśnie Andersena. Dziewczynka z zapałkami. Było strasznie zimno. Padał śnieg, a wokół panowała niemal zupełna ciemność. Był wieczór. Ostatni wieczór roku. W tym mrozie i ciemności ulicą szła biedna, mała dziewczynka, bosa i bez nakrycia głowy. Kiedy wychodziła z domu, miała na sobie pantofle, to prawda, ale cóż z tego? Były to bardzo duże pantofle, które wcześniej nosiła jej matka. Były tak wielkie, że biedna dziewczynka zgubiła je, gdy przebiegała przez ulicę, uciekając przed dwoma szybko pędzącymi powozami. Jednego pantofla nie udało się odnaleźć, drugi schwytał jakiś urwis i uciekł z nim, myśląc, że świetnie posłuży mu kiedyś za kołyskę, gdy sam będzie miał dzieci. Tak więc mała dziewczynka szła dalej ze swoimi drobnymi, nagimi stopami, które zrobiły się całkiem czerwone i sine z zimna. Niosła ze sobą paczkę zapałek owiniętą w stary fartuch, a w dłoni trzymała pęk zapałek. Przez cały długi dzień nikt niczego od niej nie kupił, nikt nie dał jej nawet grosika. Szła dalej, drżąc z zimna i głodu. Prawdziwy obraz nędzy i rozpaczy, biedne dziecko. Płatki śniegu pokrywały jej długie, jasne włosy, które opadały w pięknych lokach na jej szyję, ale o tym rzecz jasna wcale nie myślała. Ze wszystkich okien migotały światła świec, a w powietrzu unosił się cudowny zapach pieczonej gęsi, bo to przecież był wieczór sylwestrowy. Tak o tym myślała. W kącie utworzonym przez dwie kamienice, z których jedna wysuwała się bardziej od drugiej, usiadła i skulona przywarła do ściany. Podciągnęła do siebie swoje małe stopy, ale robiło się jej coraz zimniej. Nie odważyła się wrócić do domu, ponieważ nie sprzedała ani jednej zapałki i nie miała grosza przy duszy. Ojciec z pewnością by ją zbił, a i w domu było zimno, bo nad nią był tylko dach, przez który gwizdał wiatr, nawet jeśli największe szpary były zatkane słomą i szmatami. Jej małe rączki były niemal całkowicie zdrętwiałe z zimna. Ach, jedna zapalona zapałka mogłaby dać jej choć odrobinę ciepła, gdyby tylko odważyła się wyjąć jedną z pęku, potrzeć o ścianę i ogrzać na niej palce. Wyciągnęła jedną. Szu! Jak jasno zapłonęła, jak się paliła. Był to ciepły, jasny płomień, podobny do świecy, a kiedy trzymała nad nim ręce, zobaczyła przed sobą coś niezwykłego.
Wydawało jej się, że siedzi przed dużym żelaznym piecem, który miał lśniące mosiężne nóżki i ozdobę z mosiądzu na górze. Ogień płonął tak pięknie, promieniował błogim ciepłem. Dziewczynka już wyciągała stopy, by również je ogrzać, ale mały płomień zgasł. Piec zniknął, w dłoni została jej tylko wypalona zapałka. Pocierała kolejną o ścianę. Zapłonęła jasno, a tam, gdzie padło światło na mur, stał się on przezroczysty jak welon, tak że mogła zajrzeć do wnętrza pokoju. Na stole leżał śnieżno-biały obrus, a na nim stała wspaniała porcelanowa zastawa, a pieczona gęś parowała cudownie ze swoim nadzieniem z jabłek i suszonych śliwek. Ale to, co było jeszcze bardziej niezwykłe, to to, że gęś wyskoczyła z półmiska, zaczęła biegać po podłodze z nożem i widelcem wbitymi w pierś, aż dotarła do biednej dziewczynki, gdy zapałka zgasła i znów została tylko gruba, zimna, wilgotna ściana. Zapalając kolejną zapałkę, zobaczyła teraz przed sobą najpiękniejszą choinkę. Była jeszcze większa i piękniej ozdobiona niż ta, którą widziała przez szklane drzwi w domu bogatego kupca. Tysiące światełek płonęło na zielonych gałązkach, a barwne obrazki, takie jak te, które widywała w witrynach sklepów, spoglądały na nią z góry. Dziewczynka wyciągnęła do nich rączki, gdy zapałka zgasła. Światełka choinki wznosiły się coraz wyżej i wyżej, aż zobaczyła je teraz jako gwiazdy na niebie. Jedna spadła, pozostawiając długi, ognisty ślad. Ktoś właśnie umarł, powiedziała dziewczynka, ponieważ jej stara babcia, jedyna, która ją kochała i która już odeszła, mówiła jej, że gdy spada gwiazda, dusza wstępuje do Boga. Potarła kolejną zapałkę o ścianę. Znów zrobiło się jasno, a w jej blasku stała babcia, tak promienna i jasna, tak łagodna, z wyrazem nieskończonej miłości. Babciu, zawołała dziewczynka, och, zabierz mnie ze sobą. Odejdziesz, gdy zapałka zgaśnie, znikniesz jak ciepły piec, jak pyszna pieczona gęś i jak wspaniała choinka. I szybko potarła cały pęk zapałek o ścianę, chcąc mieć pewność, że babcia zostanie przy niej. Zapałki zapłonęły tak jasno, że ich światło było silniejsze niż w południe. Nigdy wcześniej babcia nie była tak piękna i tak wysoka.
Wzięła dziewczynkę w ramiona i obie wzniosły się w blasku i radości coraz wyżej, coraz wyżej, a tam nie było już ani zimna, ani głodu, a ani strachu, były u Boga. Ale w kącie, o zimnym poranku, siedziała biedna dziewczynka z zaróżowionymi policzkami i uśmiechem na ustach, oparta o ścianę, zamarznięta na śmierć w ostatnią noc starego roku. Sztywna i nieruchoma, dziewczynka siedziała tam ze swoimi zapałkami, z których jeden pęk był wypalony. Chciała się ogrzać, mówili ludzie. Nikt nawet nie przypuszczał, jakie cudowne rzeczy widziała. Nikt nie mógł się domyślić blasku, w którym wraz ze swoją babcią wkroczyła w radość nowego roku.